Cześć, witam wszystkich gorąco i serdecznie, Sadek Błażej, New Player, nowy gracz z tej strony, Baby, witam was w kolejnym odcineczku związanym z grą League of Legends i witam was, słuchajcie, w to openingu. Witam was w openingu skrzyneczek, Hextech skrzyneczek, słuchajcie, mam ich dzisiaj to e, szesnaście, jednakże mam tylko i wyłącznie jedenaście, słuchajcie, przygotowanych to em, kluczy. Już mówię wam, słuchajcie, co takiego ewentualnie ostatnio miało miejsce. Ostatnio miała miejsce sytuacja taka, że powiedziałem sobie, iż mam ochotę kupić trochę bohaterów. Powiedziałem sobie, że e, troszeczkę tak naprawdę bohaterów e, mi e, brakuje i jest pewien to deficyt. I sytuacja jest taka, że chciałem sobie wziąć, zakupić bohaterów e, takich, jakimi są na przykład Fiora, Jarvan, Orianna oraz, oraz dajmy na to Vi, Dariusz, tak? I sytuacja jest oczywiście taka, że mam bardzo, bardzo mało punktów P Z, co zresztą teraz tutaj bierzecie to e, widzicie. Pomyślałem sobie, wykalkulowałem, że w najbliższym czasie zbliża się sesja, w najbliższym czasie tak naprawdę tego czasu <laughs> będę miał bardzo, bardzo mało, w związku z czym przydałoby nam się, e, przyspieszyć troszeczkę ten etap, e, tak naprawdę kupowania tych czempionów. Odpuściłem sobie ostatnią grę, e, Uncharted cztery, troszeczkę była dla mnie, e, póki co za droga, odpuściłem sobie ostatnio również to zakup laptopa. Pomyślałem sobie, dobra, skoro te pieniądze mi zostają, no to nie wydam ich wszystkich na R P, ale chodzi o to, że coś tam mogę wydać na te R P. W związku z czym, moi mili, wziąłem, kupiłem osiemdziesiąt, za osiemdziesiąt złotych, e, trzy tysiące dwieście R P. Już tutaj żebym te R P wydał i teraz chciałbym wam pokazać, co takiego wziąłem ostatnio, to, e, kupiłem. Jednakże tutaj troszeczkę się pozmieniało, tutaj troszeczkę się wzięło, ostatnio porobiło i muszę to wszystko najzwyczajniej sobie ogarnąć. Purchase history, ok. Proszę bardzo. E, doładowałem konto. trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt R P dostaliśmy punktów. Kupiłem dziesięć skrzyń, dziesięć skrzyń Hextech z dziesięcioma kluczami oraz jednym bonus setem. Zobaczyłem, co takiego jest na wyprzedaży. Na wyprzedaży był Dariusz oraz, e, V. Tam jakieś skiny również na tej wyprzedaży się znajdują, jednakże skiny tak bardzo mnie obecnie nie interesują, ze względu na to, że, e, najzwyczajniej, najzwyczajniej mm, ostatnimi czasy brakuje, brakuje mi przede wszystkim czempionów. Aczkolwiek widzę, że na bogato. Widzę, że naprawdę bardzo, bardzo fajne skiny tutaj się znajdują. Przede wszystkim Ziggs jest fajny, przede wszystkim Ashka bardzo fajny, jeżeli ktoś grywa. Ahri, e, również, chociaż bywają i lepsze skiny. Z kolei ten Hecarim jest naprawdę fajny, aczkolwiek Dyniogłowy jest jeszcze lepszy. No i mamy na przykład gotycką Orianę, która prezentuje się naprawdę, naprawdę fajnie. No i okej, moi mili, kupiłem sobie dwa czempiony, w związku z czym będziecie teraz czym grać ewentualnie po tych ranketach. No i tak popatrzyłem, mówię, mam te punkty R P, ale nie ma w sumie na co takiego poza tymi, poza tą V oraz tym Dariuszem wziąć, kupić. W związku z czym tak pomyślałem, ach, raz kozie śmierć, kupimy sobie Hextech e, skrzynię. Policzyłem sobie tak główkę, to sobie mówię, o w miarę o taki optymalny deal, w związku z czym lecimy z tematem. Ogólnie, jeżeli chodzi o takie free skrzynie, zobaczcie, co mi wzięło, wylosowało. Legendarnego Skarnera oraz legendarną e, Anivię. <laughs> Co prawda czempionami nie gram, jednakże no skin sam w sobie jest kuszący. Świadomość tego, że on tylko kosztuje aż tysiąc osiemset dwadzieścia R P, um, skutkuje nam tutaj tym, że nie chcemy go zamieniać na esencję, ani nie chcemy go ewentualnie rerolować przede wszystkim, bo raz rerolowałem i tylko była totalna, totalna padaka. Dobra, moi mili, przejdźmy do rzeczy. Przejdźmy do sytuacji takiej, w której będziemy sobie otwierali nasze to e, skrzynie. Tu mam te kupione, tu mam z kolei te, które dałem radę wziąć, e, wygrać w związku z graniem w League of Legends. Dźwięki klienta mamy wyłączone, w związku z czym weźmiemy je, włączymy z powrotem. I tak, one już tutaj do nas powróciły i to już jest, to już jest optymalna, optymalna e, kwestia. No i więc, dobra, rozpoczynamy sobie opening, przedstawiłem wam moją sytuację. Pozwoliłem sobie troszeczkę, wiadomo, te pieniążków wziąć, wydać. Ostatnio, ostatnio z kolei inne rzeczy sobie odpuściłem, w związku z czym R P już mogłem sobie te osiem dyszek wydać, pozwolić. Dobra, zatem, moi mili, pierwsza skrzyneczka, miejmy nadzieję, że coś fajnego. Zobaczmy. Champion Shard, ale trochę niefajnie, trochę nie Morgana. Bardzo, bardzo taniutki champion. Ale z hola to coś jeszcze dla nas się szykuje. Gemstone, material. W sumie nie wiem, z czego ma tak naprawdę wziąć nam tutaj posłużyć ten gemstone'ik. Co my takiego mamy z niego zrobić? Use to fork exclusive content or additional chest. Fork into chest key. Two into hextech any, any skin? Co? Potrzebujemy aż dziesięć z tego, co tutaj widzę, tak? I wtedy taką Eni dostaniemy, aczkolwiek ja nią nie grywam, to, to, <laughs> znaczy grywam, ale jak już to nią nie potrafię kompletnie grać, w związku z czym nie cieszyłaby mnie taka sytuacja. E, jeżeli na tą aneczkę bym dostał, to pomyślimy jeszcze, jeszcze zobaczymy, czy ewentualnie te, tego klucza rzeczywiście sobie wziąć, nie zrobić, jednakże nie wiem, czy to nie był chest and key, for in the... Chyba to będzie dla nas o wiele fajniejsza, słuchajcie, kwestia, aniżeli, aniżeli robienie sobie z naszej to, z naszej, z naszego tego sharda, z naszego tego gemstone'a, robienie tego skina Eni. Ze względu na to, że Eni jak gram, to sam kompletnie, w związku z czym zaprzestaję nią grać. No i najzwyczajniej sytuacja taka, że potrzebuję midlanerów, chciałbym Orianny tak naprawdę wziąć sobie kupić. Z kolei, z kolei no Eni to taki troszeczkę bezsensowny dla mnie byłby skin. Chociaż się przekonam ewentualnie być może o tym, czy on jest wart coś. Ach, dobra, zaraz pomyślimy. Dobra, otwieramy drugą skrzynkę. Zobaczymy, co takiego w drugiej skrzynce się kryje. Beast Hunter Tryndamere. Beast Hunter Tryndamere, chyba tani skin jest, siedemset pięćdziesiąt z tego, co to chyba kojarzę, kosztuje dokładnie, tak więc, tak więc zamienimy go sobie na esencję za jakiś czas i ewentualnie za tę esencję będziemy się zbliżali do tego, żeby wykupić sobie naszą to Anivię albo Battlecasta Skarnera. Dobra, pora na kolejną, trzecią skrzyneczkę. Wierzmy, że, wierzmy, że teraz będzie coś tutaj naprawdę fajnego do trzech razy sztuka. Przekonajmy się.
I... A, już chciałem powiedzieć, że nice, ale to nie jest nice. Dlaczego nie nice? Bo tam już mamy skina dla Anivi. No co za kurestwo, ta przeglądarka ostatnio tak mnie denerwuje, ona ostatnio tak mnie irytuje ta przeglądarka. Tutaj potrzebuję antywirusa, słuchajcie, sobie zgarnąć i wziąć tutaj wszystko poskanować, wszystko porobić, bo jest najzwyczajniej padaka, co się ostatnio na tym komputerze tak naprawdę dzieje. Za chwilę wezmę to ogarnę. Okej. Żeby nawet na openingu mi takie gówno wyskakiwało, to jest nieprawdopodobne. Dobra, no i otwieramy dalej. Ciągle reklamy mi się otwierają, ciągle shorts mi się otwiera, ciągle jakieś inne gówno. Mecha Ward. Nie, nie, nie. To nie jest to, co chciałbym, to nie jest to, co by mnie tutaj satysfakcjonowało. A za ile to możemy wziąć sprzedać? Za dwieście trzynaście aż możemy wziąć to opierdzielić. To prawie jakbyśmy skina tutaj opierdzielali. No i sytuacja taka, że wtedy sobie będziemy mogli ewentualnie kupić coś tutaj. Battlecast Skarner. Z Skarnerem grywam, Skarnera lubię. Może Anivią też wtedy zaczniemy, jak ja bym... Mam tutaj te trzy tysiące P Z-ów, wtedy byśmy Anivię sobie legendarną kupili. O, tu byłaby niezła opcja, to byłaby bardzo, bardzo fajna kwestia. Skarnera też będziemy się szykować, Skarnera akurat, akurat lubię, grywam nim, to znaczy grywałem. No i się robiło fajne statystyki, tak? Czempion przede wszystkim moc. Okej, otwieramy ostatnią skrzyneczkę, jeżeli chodzi o to takie wygrane w meczach. Zobaczymy, co tam takiego jest. Kassadin, nie fajnie, nie fajnie, nic do tego nam tutaj nie dali, w związku z czym trochę ogólnie lipa. No ale w sumie brakuje mi tych midlanerów, w związku z czym to Akali, Morgana, Kassadin, może ich będziemy odblokowywać, ale nie mamy esencji, tak więc fajnie, gdyby coś ewentualnie w jakiejś skrzynce esencja się znalazła. Na razie, na razie, na razie jest słabo, tak? <laughs> Póki co te dwie rzeczy tutaj, które mamy, są naprawdę, naprawdę e, fajne, ale one są spoza tego openingu, one po prostu już tutaj były. Dobra, zabieramy się zatem za skrzyneczki, słuchajcie, ale te, które sobie dzisiaj wziąłem, to kupiłem, miejmy nadzieję, że tam będzie coś lepszego. No mój Boże, co to za czempiony mi wy tutaj losujecie? Przecież to jest padaka. Przecież ten czempion... Przecież ten czempion jest taki tani za, za P Z, ja go mogę mieć praktycznie jak za darmo. Dobra. Ach, zaraz mi to zdenerwują nieprawdopodobnie, będę zły. Lucian. No, tu już coś fajniejszego. Tu już rzeczywiście coś bardziej, bardziej e, takiego, ku czemu ewentualnie będę się skłaniał, żeby wziąć po wymienieniu tych na esencję, kupić. Tak więc za chwilę pomyślimy, za chwilę będziemy myśleć nad tym, czy cztery klucze mamy i ewentualnie tam wymienimy tego naszego klejnocika. Szkoda, że nie mogę was się tak bezpośrednio zapytać, że to nie jest live, e, czy warto, tak? Wicked LeBlanc. W ogóle jakie tego jej skina zmienili. Wow, nice, sexy. Sexy naprawdę, aczkolwiek LeBlanc nie grywamy.
LeBlanc tak w ogóle nie mamy, w związku z czym ją na esencję sobie zamienimy i do Anivii będziemy mieli to e, bliżej. Dobra. Jeszcze tylko trzy klucze. Miejmy nadzieję, że coś naprawdę, naprawdę wartego i godnego uwagi. uwagi. Vizier Malzahar również, również padaka. Znaczy gram Malzaharem, ale, ale szczerze powiedziawszy wolałbym chyba inny skin Malzahara. Przekonajmy się. Chociaż też tak ostatnio już nim nie grywam, bo, bo sytuacja jest taka, że, że, że nie mogę jakoś nim wygrywać. Ciężko jest. Chyba tego skina bardziej wolał. W ogóle Malzahar ma trochę biedne te swoje skiny, szczerze powiedziawszy. Ten oryginalny, <laughs> ten podstawowy skin tak naprawdę jest chyba najlepszy obecnie z nich wszystkich. Ewentualnie w grze przy, przydało się go jakieś lepsze szaty przyodziać. Dobra. Ostatnie dwa klucze, słuchajcie, zobaczymy. Słaby opening, przyznam, że nic ciekawego nam się tam nie wylosowało, ale miejmy nadzieję, że w tych dwóch jeszcze coś tam się znajdzie. Katarina, champion, którego mamy. Czyli, czyli ostatnia nasza nadzieja w tej właśnie skrzynce. Zobaczmy. Mecha Malphite. No, na koniec coś naprawdę, naprawdę fajnego nam się wzięło, tutaj trafiło. Mecha Malphite tysiąc trzysta pięćdziesiąt R P. Rzeczywiście champion, to znaczy skin, skin dosyć taki przyzwoity. Ja Malphite'a nie mam kupionego, w związku z czym szybko na niego sobie zarobimy. tysiąc trzysta pięćdziesiąt to nie jest dużo i będziemy sobie go, słuchajcie, przyodziewać właśnie w tego skina. Dobra. To tyle jeżeli chodzi o moje skrzynki, to tyle jeżeli chodzi o moje pieniądze, które poszły na, na te całe ścierwo wylosowane tutaj. <laughs> No ale nie jesteśmy w jakiejś straconej pozycji. Moi mili, przechodzimy sobie teraz do kwestii takiej, jakim jest tutaj nasz ten materiał, tak? Jest nasz tutaj materiał, ten nasz gemstone. I teraz możemy go zamienić na klucz oraz dodatkową skrzynkę. Albo, albo dziesięć takich, tak, możemy zamienić sobie na ekskluzywny content albo dodatkową skrzynię. To jest nasz ten ekskluzywny content, rozumiem. Ta Eni tutaj będąca. Nie, chyba, chyba nie. Ja to aż dziesięć takich mogę, muszę zebrać. Ja tutaj już mam skrzynkę go. To jest chyba o wiele lepszy dla mnie deal. Mam nadzieję, że w tej skrzynce wtedy będzie coś naprawdę fajnego. Z takich skrzynek, z takich tutaj, ja wylosowałem Battlecasta, Skarnera i, i, i Black Frost Anivia, tak? Tak więc te skrzynki są naprawdę, naprawdę okej. <laughs> Nie wszystkie. Nie wszystkie, jak na przykład tu. <laughs> Tu. Ale bywają naprawdę bardzo, bardzo takie przyzwoite skrzyneczki, w związku z czym Eni nie gram. Eni jak gram, to słabo gram, dlatego nie już nią nie gram. I stąd wolę skrzynkę i klucz. I jeszcze jeden opening sobie zrobimy, moi mili. Szkoda, że nie mamy fragmentu, to byśmy jeszcze jedną skrzynkę sobie otworzyli, ale miejmy nadzieję, że niebawem mi tutaj dropnie ten fragmencik, w związku z czym zrobię sobie klucz, otworzę kolejną skrzynkę. No i zobaczymy, co tam takie ewentualnie będzie. Będę was na bieżąco powiadamiał. Dobra, otwieramy.
Snow Day Malzahar, to jest fajny skin, to jest naprawdę w pozo, w pozo, w porządku skin, słuchajcie, dziewięćset siedemdziesiąt pięć, czyli tyle samo ten pięćset dwadzieścia, okej, to nie. dziewięćset siedemdziesiąt pięć i to jest naprawdę bardzo, bardzo przyzwoity skin, to jest naprawdę skin, którym, którym fajnie by się nam grało, który przede wszystkim jest bardzo charyzmatyczny i przede wszystkim jest on rozpoznawalny, najzwyczajniej jest on bardzo, bardzo, wiadomo, taki specyficzny skin. Dobra. Teraz na spokojnie, pomyślmy, co takiego będziemy sprzedawać, co takiego będziemy się pozbywać. Otóż Tryndamere mnie nie interesuje, kiedyś tam liczyłem na to, że mnie właśnie wykieruje, jednakże widzę, że jest naprawdę, naprawdę tak sobie nim kierować gierki. Ze względu na to, że jeżeli drużyna była grałaby ok, ja bym się pofidował, to wtedy tak, ale zazwyczaj jest tak, że moja drużyna fiduje i wtedy gierki Tryndamerem nie są ok. A na przykład taki, takim, taką Shyvaną albo takim Xin Zhao, nawet jak nie są gierki ok, to i tak jesteśmy w stanie wykierować. Dlatego sobie Tryndusia wymieniałem, przynajmniej ja tak mam. Na tym Westie jak gram, to słuchajcie, tak właśnie miewam. To jest straszne. Dobra, Aniwię z wiadomych powodów, mamy już tutaj jedną Aniwię wylosowaną. Mecha Malphite zostawiamy, Snow Malzahar zostawiamy, Wicked Malzahar z, również z wiadomych powodów, już jednego Malzahara tutaj mamy. I Wicked LeBlanc nie gramy i raczej grać się nie będziemy. I to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o skin. Ach, jeszcze wardeczka sobie sprzedamy. trzysta czterdzieści, żeby mieć. Ach, nie zależy mi za bardzo tak naprawdę. Może kiedyś, może później, może jakiegoś tam dnia. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze skiny. To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze skiny. Jeżeli chodzi o czempiony. Tego czempiona mamy. Rozumiem, że aż trójkę czempionów. To jest słaby deal. Ile na Luciana potrzebujemy? sześćset siedemdziesiąt pięć aż. dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, pięćset dwadzieścia, pięćset dwadzieścia. Byłoby na Luciana, byłoby na Luciana. A kurde, teraz mam pewien problem, bo mianowicie wziąłbym, rerolował, to byśmy mieli jakiegoś czempa. A na Luciana też bym sobie w sumie wymienił, ale A D carry nie grywam. To może sobie z czarnym poczekajmy i weźmy po prostu te takie nasze słabe czempy. Dobra, mam pewien pomysł. Co prawda tutaj wrzucimy czempiona droższego jednego. Niech to będzie wtedy Katarina, ale rerolujemy, moi mili. Ja ostatnio rero-, rerolowałem i bardzo żałuję, bo mi się trafił Galactic Renekton, to był bardzo kiepski deal. Rerolowa-, rerolowałem trzy skiny za dziewięćset siedemdziesiąt, wylosował mi się Perma za pięćset dwadzieścia, to była taka padaka, ale wierzmy, że tutaj trafi się naprawdę jakiś fajny czempion. Miejmy nadzieję, że Fiora albo Orianna, powiedzmy, że nagle wylosowało właśnie tego czempiona, ale bym się cieszył. W każdym razie, chodzi o to, że um, To są tanie czempy, tak? To są czempy za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, ja za P Z zaraz mogę tak naprawdę wziąć i kupić. E, jeden czempion będzie wiadomo droższy i to będzie u nas ta Katarinka ze względu, że już ją mamy w naszym składzie. E, Luciana tak czy siak sobie prędzej czy później kupimy. On tutaj za sześćset siedemdziesiąt pięć, tak więc jeszcze jeden taki skin nam się trafi, albo dwieście. Jeden taki skin, znaczy jeden czempion nawet taki nam się trafi z skrzynki, którą będziemy mogli sobie otworzyć od tak, dzięki wylosowanym, znaczy dzięki zdobytym kluczom przez gierki. I Luciana kupujemy wtedy, tak? I to będzie naprawdę bardzo w porządku deal. A teraz mi się wydaje, że rerollowanie kogoś, bo to już wtedy w tym openingu nic się więcej nie wydarzy, jeżeli sprzedamy skiny i kupimy Luciana. A tak to jeszcze czeka nas jedno losowanko, tak więc miejmy nadzieję, że coś naprawdę O P, coś naprawdę fajnego. Dobra. trzy, dwa, jeden, losujemy. Zobaczmy. Zamykam oczy, nie patrzę, nie patrzę. <laughs> Powiedzcie mi coś fajnego. Aaa! Mówcie! Tak! Szkoda, że to live nie jest, naprawdę, naprawdę. Fiora! Fiora nam się trafiła! Oh my fucking god! O mój pierdzielony Boże! Jakże, słuchajcie, wykrakał! Ale żem powiedział, może Fiora z Orianą nam się trafią. Jest Fiora! Ja pierdziu! Ona chyba sześć trzysta ostatnimi czasy, czy cztery osiemset, cztery osiemset czy sześć... Zaraz sprawdzimy. Oh my fucking god! Jezu, teraz mnie ten opening cały tak uszczęśliwił. Tak! Tak, kochana! Mm, pozwól, że cię... Pozwól, że cię zmolestuję, pozwól, że cię zmacam, pozwól, że cię wezmę, wyniucham. Gdzie ona jest? No nie mówcie, że co. Ej! No permanent, gdzie jest Fizz? Nie ma Fiory. <laughs> Co się wydarzyło? Gdzie jest mój champion? Gdzie jest mój champion, się pytam. Chyba jakieś opóźnienia po prostu w tym wszystkim mamy. Hmm. Dobra, zajrzyjmy zatem do sklepu, weźmy ją, wyszukajmy w tym wszystkim, bo być może, dobra, ja próbuję jakieś tutaj jajka zrobić w tym wszystkim. Ej, no, Onet, no mamy Onet, ale gdzie ona tam? Nie ma jej! Ile ona nie ma teraz cenki pokazanej, szkoda! Jakby nam się taka Project Fiorka jeszcze trafiła w jakimś openingu, jakże byłbym szczęśliwy! Ale nią teraz będę grał, ale będę ją teraz ownił, słuchajcie, zaraz wezmę, zagram parę jakichś normali, nawet z jakimiś minionami czy coś i sprawdzę ją w boju. Trzeba ją wziąć, przetestować, tylko nam się tutaj po prostu ona nie bierze tego, nie, nie, nie pokazuje. Jest, jest, kochana, moja maleńka, a jak cudownie! Pozwól, że cię uściskam, kochana, ale ja liczyłem na to, że ty się trafisz. Ja cię chciałem kupować w najbliższym czasie, że jaka ty jesteś cudowna, że się wylosowałaś. Ty wiedziałaś, że do mnie musisz trafić, no wiedziałaś. Dobra, moi mili, to była czysta, czysta przyjemność. Możemy rerolować w sumie tych trzech też tutaj. Tak się teraz nad tym zastanawiam, może Orianę trafimy? <laughs> Dobra, nie, nie kuśmy losu póki co. Moi mili, robimy akcję taką. Kupujemy sobie Ach, nie mamy czempiona, potrzebujemy... E, dobra, Purchase Champion zatem. Kupujemy sobie Anivię. Ze względu na to, że na czempiona Z P Z nas stać jest. Natomiast Skarner cztery tysiące osiemset, tak jak też właśnie myślałem, są droższym czempionem. Um, ewentualnie, ewentualnie moglibyśmy zrobić tak, że do tego kupujemy skina i do tego. Ile tu byśmy wtedy musieli? tysiąc i tysiąc sześćset. Stać by nas było na te dwa skiny. Ale Anivia tysiąc pięćset dwadzieścia, tysiąc pięćset dwadzieścia, dwa tysiące sto dwadzieścia. Będzie nas stać na Malzę i na tego. I na Anivię, słuchajcie. Dobra, kupujemy czempa zatem. Unlock. I, i, i teraz, żeby za Riot nam nie poszło, ale widzę, że za Riot Points mnie nie stać. Ok, Influence Points, ok. Zaczniemy zatem grać Anivią sobie niebawem. Polecimy sobie na mida i upgrade'ujemy, słuchajcie. Upgrade'ujemy, holy święte gówno, ale nam się trafiło. Wow! Za nie mówiłem. Black Frost Anivia. Cudowny różowy rubinek na środku. Trafia do nas. O mój Boże, jak cudownie. Czuję się niczym młody Bóg. Dobra. Malzahar. Przyodziejemy cię również w jakieś fajne wdzianko. Zobacz. Zaczniemy tobą grać, zaczniemy tobą kierować, mam nadzieję, gierki. Zaraz nawet usiądziemy. Snow Day Malzahar Permanent. Ten skin mi się naprawdę podoba. Ten skin jest naprawdę w pytkę. Ten skin jest naprawdę, naprawdę w porządku. Own it. Dobra. E, Anivia. Item unlocked. Super. Black Frost. Ja pierdziu. Ale ludzie będą wyzywać. Jak ja będę lamił tą postacią, ludzie będą wyzywać. No chuj ci ten skin, skoro nie umiesz grać. <laughs> Ale spokojnie, wczujemy się, nauczymy. Kurde, i ten tutaj, cudownie, cudownie nam się, słuchajcie, dzisiaj do poprzedniego openingu ten opening wygrywa w stu procentach. Jeszcze ten Malphite tutaj, jeszcze ten Battlecast, ale to w swoim czasie. Jeszcze w przyszłym miesiącu kolejny, słuchajcie, ewentualnie sobie zorganizujemy opening, znowu pieniążki jakieś wpadną, pójdę gdzieś ewentualnie też coś zarobić, e, właśnie specjalnie nawet na, na, na kolejne R P i kupimy znowu sobie dziesięć razy dziesięć, e, w sensie dziesięć skrzyneczek, dziesięć kluczy, znowu się zabawimy w otwieranko. Tutaj teraz tak myślę, czy sprawić, żeby coś jeszcze się w tym odcinku, słuchajcie, wydarzyło. To jest trochę takie niebezpieczne, tak? Lucian fajny champion, ale, ale chyba ja po prostu jestem top laner, jestem mid laner, jestem jungler. Rzadko kiedy wpadam na bota, tam najzwyczajniej lamię. Dawno, dawno temu, słuchajcie, grałem A D carry, przede wszystkim Miss Fortune. To był taki mój pamiętny champion, jeżeli chodzi o grę w A D carry. I tylko w sumie tak naprawdę nią dzisiaj potrafię grać. Reszta jest dla mnie Nie, że nie umiałbym, ale chodzi o to, że nie umiałbym bardzo dobrze grać tymi czempionami, w związku z czym na tego bota raczej się nie wybieram. Dobra! Przekonałem się, moi mili, losujemy, rerolujemy. Kto wie, może Orianna, może Jarvan. Ja muszę tak pogadać, bo to wtedy się, słuchajcie, może ziścić. <laughs> Oby nie Malphite jakiś za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, ale być może Skarner, być może jakiś nowy czempion. Kto wie, tak? Za, dajmy na to, te sześć trzysta, jak na przykład Jhin, Aurelion. Chociaż bardzo chciałbym z tych tutaj ewentualnie Gnara, bo zamierzam i tak go kupować. Bardzo chciałbym ewentualnie w tym wszystkim również um, kogo takiego, Elizę, bo również Zyrę chciałbym. O Jezu, jak ja chciałbym Zyrę trafić. Boże mój kochany, bym normalnie chyba tutaj wyskoczył przez okno tak naprawdę. Um, Ahri, jakby się Ahri trafiła, to byłbym w niebo wzięty. Skarner. Oh my fucking god. Wukong trochę jakby się trafił, również byłbym w niebo wzięty. Jarvan. Przede wszystkim. E, I tutaj, tutaj już reszta wydaje mi się, że nie. Ale w każdym bądź razie, nawet jeżeli chodzi o losowanie, to te tanie czempiony już tam się, słuchajcie, w rzadkości. Na... Jeżeli trafi się jakiś za czterysta pięćdziesiąt, to się chyba popłaczę w tym wszystkim. Szkoda, że w sumie takim razie nie wykupiłem wszystkich tanich czempionów. Ale chodzi o to, że jeżeli trafimy tutaj... Trafienie tych takich taniutkich czempionów, zobaczcie, jest napra- prawdopodobieństwo jest naprawdę bardzo, bardzo małe. Zauważcie, że od tego momentu już nam się zaczynają czempiony za trzy tysiące P Z-ów, w związku z czym w każdym bądź razie ten deal nam się naprawdę, naprawdę będzie, będzie opłacać. W związku z czym, żeby coś jeszcze w tym odcinku się wydarzyło, robimy sobie losowanko i zaczynam odliczanie. Zaczniemy od pięciu, żeby trochę więcej nam się zrobiło, wiadomo, w tym wszystkim emocji. Trochę, żeby dłużej napięcie to potrwało. Zaczynam. Start. pięć, cztery, trzy, dwa, przepraszam, jeden. Let's go. <laughs> Jezu, jak ja jestem ciekaw, co tam się wylosowało. A, piszcie w komentarzach, co tam się wylosowało, proszę was. Dobra, lukam, uwaga. Panteon. Okej. Okej, tutaj nie jestem jakoś super zadowolony, ale byłem przede wszystkim ciekaw, co takiego nam się wzięło tutaj trafiło. Panteon to jest w porządku, to jest taki bezpieczny czempion. Ostatnio z nim grałem, jest naprawdę, naprawdę denerwujący, ale ma pewien problem. Ma problem z kierowaniem, słuchajcie, gierek. Gość miał siedemnaście zabójstw, mnie skopał na top lane jak popierdoleniec jakiś, naprawdę. Tak mnie skopał ten Panteon, ale sytuacja była po prostu taka, że nie potrafił najzwyczajniej gierek wykańczać. I to jest troszeczkę taki minus, jeżeli chodzi o Panteona, chociaż samemu go wezmę, przetestuję w boju, samemu go sprawdzę, zobaczę, jak on ewentualnie będzie się sprawował pod moją kontrolą tak naprawdę. Przede wszystkim gry nim e, są naprawdę takie w miarę przyzwoite.
Jest czempionem, moim zdaniem, o średnim poziomie trudno, o średnim poziomie trudności. Przede wszystkim, słuchajcie, skoki Panteona. Zazwyczaj, jeżeli gra, gram z ludźmi, to ci ludzie robią farfocle tak naprawdę, a nie, a nie e, skoki Panteona, jakieś ultimate. To nie jest nawet ultimate, to jest naprawdę jakiś lecący farfocel ten Panteon zazwyczaj. Zobaczymy, jak będzie ewentualnie się pod moją pieczą sprawował. Cieszy mnie fakt, że udało nam się wylosować dwóch e, czempów, dwa, dwóch bohaterów, dwa czempiony, raz czempionka, raz czempion, którzy są na topa, czyli linia, którą ja zazwyczaj tak naprawdę oblegam, którą ja zazwyczaj, wiadomo, staram się grać. No i cieszy mnie fakt, że daliśmy radę wziąć, wylosować dużo jakichś skinów, nie skinów, w związku z czym zamieniliśmy sobie to naszego Malzahara oraz naszą to Battlecast Anivię, do tego fajny Malphite nam się wylosował, czyli reasumując ten cały opening w miarę taki to średni, powiedziałbym siedem, sześć na dziesięć. Mogło być zawsze lepiej, mogły nam się same legendarne skiny wylosować i w pizdu jakichś ewentualnych innych bajerów. No ale nie ma co narzekać, słuchajcie, było, było w miarę optymalnie, było naprawdę przyzwoicie. Okej. No i żegnam się z wami, pozdrawiam was gorąco i serdecznie, jak zawsze w przyszłym miesiącu postaram się o kolejny opening, znowu zakupię jakieś tam ewentualne R P pointsy. E, tutaj mam ich jeszcze czterysta dziewiętnaście, pomyślę, co takiego ewentualnie z nimi zrobić, co takiego wziąć ewentualnie tutaj pokupować, być może albo dobra. <laughs> Jezu, to jest uzależniające, słuchajcie, to jest... Ja muszę niebawem pójść ewentualnie się zgłosić do jakiegoś doktora, tak? <laughs> Zobaczcie, co ja robię, co ja robię w ogóle. Chociaż mogłem, nie wiem, czy mnie na Mystery Skina było stać, teraz już w sumie nie pamiętam, mógłbym teraz... sto dwa, chyba było mnie stać, dobra. Mam jeszcze trzy, słuchajcie, klucze. Znikąd nam się wyczarowały jeszcze trzy klucze, dobra. Odpalamy, lecimy. Jaka normalnie rzeźnia. <laughs> Vel'Koz! Vel'Koz nam się wylosował! O ty w mordę! sześć tysięcy trzysta champ. Tylko że nie mam tych e, esencji, ale wraz z, z naszym tutaj fragmentem i kolejną skrzynką, którą ewentualnie będziemy otwierali sobie, znaczy, którą ja już będę otwierał sobie tak o, to kto wie, może jakieś inne czempiony, czy właśnie te esencje sobie go wtedy być może wykupię? Zobaczymy, zobaczymy. Czempion o średnim jak dla mnie poziomie trudności, ale przede wszystkim momentami bardzo, bardzo potężny, potrafiący kierować gierki. Ja niedługo się przerzucam być może, słuchajcie, na mida wraz z wejściem do golda, jeżeli się w końcu uda. Tradycyjna Sejuani, okej. A to jest skin, tak? To jest jako skin liczony, zobaczcie. Chyba zamienimy na esencję, będziemy sobie tutaj zbierali, wiadomo, na te, na te skiny nasze to. Dobra. Jeszcze na skrzyneczkę, już teraz tak na, słuchajcie, na faście, na szybko lecimy sobie, proszę bardzo. Triple kill, jeżeli chodzi o skrzynki. Wicked, Lulu, Wicked, Wicked, wszystko nam się Wicked dzisiaj trafiło. Malzahar Wicked, LeBlanc Wicked oraz do tego wszystkiego Lulu Wicked. Dobra, Lulu nie grywam.
Oraz Sejuani też kiedyś bardzo ją lubiłem, ale ostatnimi czasy bardzo mnie wzięła, to straciła, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o w ogóle tak naprawdę granie nią. Po prostu najzwyczajniej wydaje mi się taka, taka dziwna. Taka nudnawa trochę, nie wiem czemu, ale jakoś tak bardzo, bardzo powolna w tym wszystkim mi się wydaje, jakaś taka. Chociaż jakby się chciało, to można nim zagrać. Dobra, moi mili, w każdym bądź razie cieszy mnie fakt, że udało nam się Fiorkę wylosować. Ten fakt mnie naprawdę nieprawdopodobnie wierzę, to cieszy. Jak i to, że ładnie żeśmy sobie pocisnęli ze skinami. Niedługo, słuchajcie, zobaczycie u mnie na kanale Black Frost, a nie niedługo zobaczycie Malzahara w stroju Snowmana oraz zobaczycie przede wszystkim Fiorę w akcji oraz ewentualnie Pantheona, tak więc będzie, będzie się działo, będzie co tak naprawdę robić w związku z naszym League of Legends. Kończę, słuchajcie, ten opening właśnie w ten sposób, trochę on nam tutaj potrwał, jednakże było co otwierać, było co, wiadomo, na czym budować emocje. I zaraz tak naprawdę po zakończeniu tego odcinka, po zakończeniu tego openingu ruszę po prostu z giereczką, będę się decydował, czy iść na, lead, na mida, czy też na topa i tam czy wziąć yy, któregoś z nowych czempionów, czy, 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 czy któregoś, z którym już graliśmy, ale oskinowanego. Zobaczymy w każdym razie, jak to weźmie, słuchajcie, moi mili, wypadnie. Przed kolejnym openingiem postaram się mieć Skarnera, przed kolejnym openingiem postaram się mieć Malphite'a. Postaram się też mieć troszeczkę skrzynek, w związku z czym będziemy mieli jak wykupić sobie Black Casta. Znaczy Battlecasta, Skarnera, oraz będziemy mieli jak wykupić sobie Mecha Malphite'a i ogólnie będziemy, wiadomo, sobie skinować mojego konto. Moi mili, piszcie, co takiego ewentualnie wy wylosowaliście, jeżeli chodzi o otwierające się skrzyneczki i, i, i czy wydaliście na to pieniądze, tak? Czy, czy byliście na tyle skłonni, na tyle mieliście, słuchajcie, forsy w danej chwili, że mogliście sobie pozwolić na e, tak naprawdę zakupienie dziesięciu skrzynek i dziesięciu to e, klucz do nich. Ja w sumie tutaj więcej tego kupiłem. Moi mili, dobra, w każdym razie żegnam się z wami, pozdrawiam was gorąco i serdecznie, jak zawsze. Trzymajcie się do następnego odcineczka, jakkolwiek na moim kanale. Cześć!